25 listopada i 26 odbywa się w Zespole Szkół Licealnych w Leżajsku im. Bolesława Chrobrego odbywa się Festiwal Nauki i Techniki. Festiwal zorganizowany jest pod patronatem Urzędu Marszałkowskiego przez marszałka Władysława Ortyla, przez starostę leżańskiego Jana Kidę oraz przez prezesa agencji MARR Spółka Akcyjna Zdzisława Klonowskiego. Festiwal Nauki i Techniki przede wszystkim ma na celu naukę przez zabawę. Mamy wiele tutaj zorganizowanych atrakcji, między innymi latające drony, wiele symulatorów lotów, nowości z natury techniki, mamy wystawę z Kopernika. Jest naprawdę bardzo ciekawie i zapraszamy do Zespołu Szkół Licealnych w Leżajsku.
Gdziekolwiek ustawimy piłeczkę, on sobie sam ją namierzy. Mateusz, włącz ją.
Jest samo skalibrowany.
Sam sobie ją namierzy i sam... A. Sam sobie namierzy i włączy.
Niesamowitą sławę. Okazało się Złotowskiego Polskiego Orkiestry. A samochodem potem jakiś wyścig. Alberto był właśnie dlatego mówiłem o
To nie działa, dlatego że po prostu zimne powietrze nie